Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy dwunastego grudnia. Kolejny vlogmas się zaczyna. Zaczniemy może dzisiaj od takiego szybkiego przepisu na <clears throat> naleśniki, ponieważ dzisiaj dziewczyny na śniadanie naleśniki, oczywiście standardowo, i Wam pokażę, jak ja szybko robię naleśniki, ponieważ nie lubię, jak te nasze naleśniki pływają w oleju. Nasze naleśniki mają olej gdzie indziej. Więc te nasze naleśniki robimy tak, że dwa jajka. W międzyczasie sobie rozgrzewamy patelkę. Taka wodnita. Taka dosłownie woda. Słychać nawet. I dajemy mąkę. Wiecie, ja przeważnie mąkę robię, staram się tu Wam ogarnąć to, żebyście wiedzieli, ile są proporcje, ale ja to ogarniam ogólnie zazwyczaj na oko. Mieszanka mąki. Słuchajcie, ostatnio odkryłam, że jeśli tą mąkę sobie przesitkujemy, to te naleśniczki są ciut, ciut lepsze. Oczywiście to ciasto nie ma być jakieś gęste mega. To ciasto teraz jest takie, o, stawia opór, ale jest ogólnie luźne. <clears throat> Ja to wam pokażę na łyżeczce, będzie lepiej. Gdzie to ciasto na łyżeczce musi tak lecieć. Ale gdy dacie tak, jak ja dam to według przepisu, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent powinno się to udać w takiej konsystencji. Już mamy naleśnika na patelni. Daję zawsze trochę ciasta tu. Może mi się uda nagrać, jak nalewam, ale to za chwilę. Żebyście widzieli, ile mniej więcej wychodzi tego ciasta na patelni, że to nie jest jakiś mega gruby naleśnik.
To go przewracamy. No i pierwszy naleśnik zjarany. Słuchajcie, taka rada. Jak macie patelnię do naleśników z taką zwykłą, to żeby się one nie przypiekały bez tego właśnie oleju, radzę nie smażyć na niej wcześniej mięsa, ponieważ ja no, usmażyłam raz i zostało coś takiego. Widzicie? I to niby jest nawet miejsce, gdzie jest umyta patelnia i odłożona, a i tak, i tak po, po jakimś tam y, pierwszym nagrzaniu jej, nałożeniu ciasta, zostaje po prostu przypalenie, z powrotem wychodzi. Także nie radzę na patelce od naleśników. Teraz robimy na tej patelni niskiej. Zobaczymy, czy się uda coś tu wyczarować. Wylane. Zobaczymy, jak dojdzie na tej patelni. A tu na tej patelni nie robiłam, nie wiem dlaczego, co było powodem, ale wiem, że nie robiłam, bo coś się działo chyba na tej patelni. No dobra, spróbujemy zobaczyć, czy się nam uda, czy nie. Mamy pierwszego naleśnika. Zobaczymy, jak pójdzie reszta. Dobra, moich drogich klientów słucham, jaka opinia, jeżeli chodzi o naleśnik. Konsystencja.
Okej, dobre, okej. Czy to nam to dobra.
Wypowiedz się.
Dobra.
Dobra.
Kacper przeżył, więc jest okej.
Jeszcze taki nie jadł.
Nie jak takich.
To są ostatnie jego.
Bo on prawie nigdy na śniegu nie.
Dobra. Jemy z nutellą, ze slime'em. Tak jak widać, slajma tu mamy. Truskawki, śmietana, borówka, banan
I dżem.
i dżem. Ogólnie jaka ocena? Od skali od jeden do pięciu?
Pięciu.
A tu Mija robi kebaba. Wołowego. Dusi wołowinkę z cebulką, pieprzem i chyba solą, nie? Mi się coś wydaje. I Mija, patrzcie, jaka zafascynowana. Dobra, od jeden do dziesięciu.
Siedem.
Ja bym dała...
Ciasto ci nie smakuje?
Ja bym dała dziewięć i pół.
Czy głodna nie jesteś?
Ja bym dała dziewięć i pół.
Siedem, bo jak dam niżej, to będę piernicz miała.
O, ty niedobra, zła i podła.
Jak zrobić mi to mogło.
Bardzo wam dużo się zjarały, więc zapach.
No bardzo dużo mi się zjarało to właśnie przez tą kurde moją patelkę taką. Dwunasteczka e, będzie otwieranie naszych kalendarzy adwentowych i e, co chciałam powiedzieć, że myślałam, że pokażę Wam, jak jest ubrany domek. Może mi się uda zrobić jakieś, jakieś tam drobne e, przebitki, ale nie jestem tego pewna. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. W każdym razie na pewno e, zobaczyliście dzisiaj już naleśniki, jak robimy na śniadanie. I e, na następny dzień prawdopodobnie jeszcze następne rzeczy. Coś tam będę dla Was miała, więc e, będzie fajnie, a prawdopodobnie za kilka dni już będziemy robić pierniczki, także <clears throat> będzie fajnie, nie? Będzie tak inaczej. Dobra, dzisiaj zaczynamy od kalendarzy.
naszych z łakociami.
So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind.
Ja mój żółty kalendarz, dzisiaj dwunasteczka. Ciekawe co było.
Maseczka.
No maseczka, nakład.
Maseczka.
Nie chodzi o rytuał.
Okej, także u mnie była maseczka do twarzy.
Dobra.
I teraz moje drogie...
To
A, no jeszcze jajco muszę zrobić.
A, no ja jeszcze jedno. Teraz moje drogie dziewczyny, dwunastka.
Które dzisiaj? Dwunasta.
Teraz moje dziewczyny drogie dostaną y, z kalendarza y, kosmetycznego.
Ty też masz jajko prawdopodobnie.
I słuchajcie, moje papucie.
Kolejne. Ile ma tych laczków?
Y, to są takie, <clears throat> to są takie bamboszkowe.
To jest dokładnie to samo.
Czyli moje papucie takie, słuchajcie, dostałam od Mikołaja.
Czy ona sobie sama kupiła?
Mikołaj. Mm, tu są papucie dla Aniki. Takie, takie paputki dostała Anika.
Nie, nie tak.
Takież to same paputki. Ej, to są twoje.
To też, to do kogo są te?
trzydzieści siedem to jest, a to jest trzydzieści sześć.
Ale te wypadają inaczej. To, no bo wypadają mniejsze, tak? To to będą trzydzieści pięć, trzydzieści cztery.
Dla mnie?
Tak.
Nie no super.
No gratulacje, mama.
Znowu kupiły sobie papcie, a ja nic nie mam, nie?
Nie, gratulacje.
I oczywiście dla nas.
Papcie, w końcu!
Cisza, poczekaj.
trzydzieści jeden!
Znaczy, bo one wypadają mniejsze, słuchajcie, te paputki z C C C, bo my je mamy z C C C, te paputki z C C C wypadają mniejsze.
Jest tylko skarpetki, nie? Ma takie...
Zjadkowe Chwilka.
To jest ta noga. A nie, to jest
To mi się jakby...
Jak masz baru. Dla Cheers?
Czemu to ściska?
A te też ściskają.
Dla Cheers? A nie ta noga.
No wiem, ale dlaczego one ściskają?
Jest genialna.
Dlaczego to ściska?
I?
Nie no, bombastic, fantastic.
I dzisiaj, tak możesz odciąć, dostałyśmy dzisiaj buciki i dostałyśmy dzisiaj łakocie i ja dostałam dzisiaj maseczkę z kalendarza adwentowego i powiem Wam, że na tą chwilę to by było na tyle.
Dziękuję.
Troszeczkę sobie obejrzeliście, troszeczkę, nie wiem, dowiedzieliście, jak my robimy nasze naleśniki, a teraz życzymy Wam spokojnego wieczoru, tudzież dnia, zależy kiedy nas oglądacie. No i do miłego. Pa!
Pa!